Heja, heja, z tej strony Gamer 2000 dzisiaj będziemy grać. Tak, dokładnie, w Among Us. W nową wersję, czyli nareszcie! Nareszcie w Airship. Nareszcie. Zagramy w nową mapę, no trochę spóźnioną i przepraszam, że nie mogłem nagrać wcześniej, byłem trochę chory i nie mogłem po prostu. I więc wchodzimy do gry. Dobra, jesteśmy i ktoś mi zabrał znowu kolor. Yeah. Niebieski musiał mi za... Skąd on ma kupę? Właśnie, zostały dodane nowe czapki i między innymi, patrzcie. Hat. O takie gówno. O takie gówno. Ja nie wiem, kto to wymyślił dodać, ale nie wiem. Więc zaczynamy. Zaraz będziemy. Zaraz. Poczekamy. Proszę, kiedy będę impostorem? Dobra. I crewmate. Dobra, losujemy, gdzie chcemy być. Brig. Tutaj. Jejku, jaka szybko. Ale typek zabrał mi pojazd. To idziemy inną stroną po ten pojazd.
Czemu to jest tak ślisko w tubie?
Nie wiem.
Gdzie ten pojazd? Jest! To tak to się prezentuje. A nieważne, robimy taski. Wow, mapa to kozacko. Co powiem? Mapa jest kozak. Co tu mamy? Tutaj mamy do pobieranie i potem będzie ten. Idziemy do kokpit. Kokpit, nie, to nie tu, tylko do Viewing Deck. Viewing Deck to idziemy tutaj.
A co powiedział?
Tutaj, tutaj. O, to jest kitchen. Można robić hamburgery. Dobra, robimy taska. Ona trochę jest trudny. Portable. Good. Perfect! Jej! Dobra, idziemy naprawić komsy. O, jeszcze to... O, tutaj. Idziemy tutaj, tutaj, tutaj. Jop. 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 Okej, i tam do góry.
Dobra. Wbijajcie na mojego Discorda i Instagrama, no niestety nie będzie w opisie, ale w następnych odcinkach. Dobra, main hall. Main hall jest tam. Musimy pójść tędy. Po to. Dobra, nie możemy otworzyć mapy. O ty. Schodzimy tu. Rekord jesteśmy i teraz main hall. Myślałem, że tu ciało. Co? Myje się tutaj? Ojeju! Nie wiedziałem. Kozacki task. Higiena najważniejsza. Co? Słyszeliście to za dźwięk? Dobra, piszemy. Nie mogę pisać. Ludzie, nie mogę pisać. O, tutaj. I crewmate. Nie. O, wygraliśmy. No fajnie. Przechodzimy do następnej rundy. Okej, jesteśmy na następnej rundzie i znowu crewmate. Fajnie byłoby tutaj. Dobra. Chodzimy do records. Fajnie byłoby i być impostorem. To by było fajne. Okej. Okay. To jest podstawowy task. Wszędzie on jest. Okej. Co to? O co chodzi? Dlaczego mi się to powiększa? Dobra, i schodzimy na dół. Joj, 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 joj. I naprawiam. I trzeba tam potem. Ojejku. Kto? Okej, jest naprawione. Trzeba by tamtędy pójść. A to jest dziwne, że i tratwa do nas nie przylatuje. Szkoda. To, a, i wyszedł, no. A nie wiem, dlaczego od początku miałem własnego tego. O, ktoś ma Twitcha. Super, ja też chyba mam. No, mam Twitcha, bo zdobyłem go. Możecie albo modami, albo gdzieś go znaleźć. Nie wiem, jak się go robi, nie pamiętam. Dobra, przechodzimy do następnej rundki. Okej, jesteśmy i crewmate. Kurczę, chciałem do kitchen. Dobra, przynajmniej tutaj możemy uzbierać.
Okej, ciekawe, czy one znikają na ich oczach crewmate'om. Nie wiem. O, fajny task, spoko. Fajnie wygląda ta mapa. Jeśli chcecie więcej, to zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę, bo to ważne. O, reaktor ktoś odpalił. A przydałoby się teraz winda. Ty, gościu, idź. 6, 8, 5, 4, 9. Okej, wyłączony. Idziemy. Nie wiem dlaczego, jak zmieniać niki, to jest oto dziwne, ale twórcy gry naprawiają to i zabrał mi. O, super. Super. Idziemy tym. Idź już tym, gościu, ty nie. Okej, meeting jest nawet tutaj. Okej, kartę. 5, 6, 5, 9, 2. Jej! Dobra. Outside. Upload data. Muszę przejść, gościu. Muszę przejść, gościu. Muszę zrobić tam taska. Bo można tego taska outside zrobić gdzie indziej. Kurczę, nie mam wskaźnika, aby się dzisiaj mega przydał. Nie ten wskaźnik mi chodzi. <gasps> To było, jak to się nazywało? Location. Communicate more. Cockpit. To było chyba recording. Cockpit. Viewing deck. Main. Shower, medical, gdzie jest recording? Kitchen armory. A dobra. Vote.
Skip vote. To chyba dziwny język. Dobra. Nie będziemy. No u was jest. Yeah. No, przegłosować. No, ja. Kitchen byśmy chcieli. Tutaj można robić hamburger, jak mówiłem. Aha. Najgorsze. I powiedzcie, że to jest trudne. To jest nawet wkurzające. O, tutaj możemy tego taska zrobić. Pur, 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 pur. Pur to był. Proces. Znajdźmy dom. Good, good, good. Leci, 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 leci. Jej! No nie chciało mi się szukać perfekt, więc jakie tu szybkość jest odpalone. Dziwne, że ja miałam wszystko na początku od razu. Komsy. Nie chcę już mi się tego robić. <gasps> Dun, dun, dun. Kto tam był? To był ciemno-niebieski? Hextel. Hextel. Crewmate. Hextel. Crewmate to tam był jeszcze pomarańczowy. Pamiętacie? Pomarańczowy. Averheckin. Averheckin. I komunikacją. Ja zagłosuję na niego. A jak to nie będzie... Kurczę! Serio? Mhm. Ding! Super, zobaczmy tylko mapę. Jak ona wygląda kozacko. Ja, to tak ona wygląda. Ja. Świetnie. Dobra. O! Hextel! Ja, to był niebieski. Dobra. To chyba będzie koniec. Ja się z wami żegnam i do zobaczyska. Nara.